Jeszcze na przykład niekorzystne dla nas? A no właśnie wtedy, kiedy ktoś się podczepia.
Mhm.
Kiedy mamy takie, że tak powiem, wokół siebie wampirki chodzące i udało im się podczepić pod nas. Nie mówię o opętaniu, o takich rzeczach, żeby tu było jasność. Wystarczy, że odpowiednio dobrze się podczepił. Oczywiście podczepi się pod strukturę e, ciała eterycznego, dlatego że to jest czysta, żywa energia. No i zacznie nas podsysać. No i ciągle, ciągle, ciągle jest kradziona ta nasza energia. W związku z tym po jakimś czasie czujemy osłabienie. Ciężej nam się wstaje, szybciej się za dnia męczymy. Po prostu mamy tej energii mniej niż powinniśmy mieć w naturze. Ale czasem jest tak, że na przykład jesteśmy podłączeni do różnych rzeczy. Na przykład do jakichś egregorów, których się trzeba potem odłączać. Oczywiście podłączenie do egregora no nie jest nigdy tak, że nie kosztuje. Zawsze kosztuje. Obojętnie do jakiego egregora się nie podłączymy, to cena jest zawsze ta sama. Musimy część zgodzić się na to, by część energii oddawać egregorowi. Taka jest zawsze umowa, jak się podłączamy pod, pod egregor, że część naszej energii oddajemy. I teraz na przykład sumujmy to wszystko. Mamy różne relacje, gdzie czasami czymś oberwiemy, czymś tam dostaniemy. Mamy różnych podłączonych pod siebie, bo sami jesteśmy gdzieś tam popodłączani do egregorów. Tu ubytek, tam ubytek, tu uchodzi trochę energii, tam uchodzi energia. Do tego dodamy jeszcze funkcjonowanie w ciągu dnia, czyli musimy tam coś do pracy, iść coś robić. No i potem na przykład nie wyrabiamy, nie? Któregoś dnia chcemy wstać i za cholerę nie wychodzi, bo my się czujemy rano tak, jakbyśmy przed chwilą pracę skończyli, nie? Na totalnym minusie jedziemy, nie? Załóżmy sobie, no niektórzy mają taki ubytek codzienny tej energii, przez te wszystkie podłączenia i tak dalej, że na przykład on w ciągu doby gdzieś tam no, zużyje dziewięćdziesiąt procent energii, a regeneruje siedemdziesiąt procent. Tak matematycznie obliczając, mniej więcej. No to jeżeli on tak przez parę lat pociągnie, no to przyjdzie taki moment, gdzie on się budzi, a jego energia jest na absolutnie minimalnym poziomie. On powinien z powrotem iść spać tak naprawdę, nie? I drugie tyle odespać.
Też tak może być na żyłach wodnych, tak?
Może być oczywiście, że tak. Żyła wodna inaczej. Bywaliście na basenach, na gdzieś tam, nie wiem, pływaliście sobie na jeziorkach, rzekach, czy coś w tym stylu? I nawet jak byliście nie w wodzie, a blisko wody, po jakimś czasie robiliście się głodni?
Tak.
Wiecie czemu?
Mhm.
Woda ściąga energię.
Bo woda ściąga energię nawet jak w niej nie jesteśmy, tylko w jej pobliżu.
Mhm.
A jak już jesteśmy w wodzie, to już jest w ogóle sprawa bezdyskusyjna, ale woda ściąga energię nawet z otoczenia. I to im więcej tej wody, tym odległość może być dalsza, a, ta, a, a woda ściągnie. Po prostu energetycznie zbierze. Oczywiście ten fenomen doskonale wykorzystujemy pod prysznicem, ponieważ zmywa z nas nie tylko brudy fizyczne, ale również zmywa też energetyczne. Wielu ludzi po całym dniu masakry jakiejś tam idą sobie pod prysznic zrelaksować się, właśnie dlatego, że ściąga, ściąga te wszystkie jakieś takie nagromadzone emocjonalne energie. Ale co się dzieje na przykład, jak ktoś pomyśli sobie, a dobra, posiedzę sobie pod prysznicem i siedzi tam z dwadzieścia minut. Co się dzieje, jak wyjdziecie?
Jest zmęczony.
Osłabiony.
Osłabiony. Wiecie dlaczego? Ponieważ woda nie jest selektywna. Woda ściąga całą energię, i dobrą, i negatywną. Co napotka, to ściąga, bierze, zabiera ze sobą. Dlatego, dlatego jak siedzieliście dłużej pod prysznicem, to ta woda ściągnęła z eteru również dużo naszej energii życiowej. Łącznie z całym tym syfem, który był. Nie?
Kąpiel taka w wannie też, prawda?
Tak samo, oczywiście. Dlatego na przykład krótkie prysznice są bardzo dobre, ponieważ ściąga tylko ten taki największy syf, a zostawia energety-, naszą energetykę zostawia w spokoju, nie?
Czyli i tak pierwsze co to schodzi syf, tak?
Tak, bo jest cięższy energetycznie.
A to dlatego, no to nie ciekawe.
No.
Czyli lepiej się krócej
A słuchaj, a telenowele, nie? Każda telenowela też ma swojego egregora.
Niektóre tak. Jak już dłużej trwają.
Te brazylijskie nie.
Okej, kochani.
Darek, a co to jest agregor?
Ale
Bo, co to jest agregor?
Proszę?
Bo ja nie wiem.
Okej, egregor jest to najczęściej potężny myślokształt stworzony, funkcjonujący i rozbudowany w taki sposób, że na przykład on już żyje, no jest to taki rodzaj, może, może trochę za daleko pójdę, ale nazwę sztucznej inteligencji.
Egregor.
Na przykład religie to jedne wielkie, potężne egregory. To są myślokształty, które funkcjonują już od tysięcy lat i na przykład już można powiedzieć, że nie miliony, miliardy osób są do tego podłączone, no bo się wcielamy, nie? Więc co jakiś czas się ludzie odrodzą w danej religii, się podłączają. No i teraz tyle miliardów umysłów żywi jeden egregor. On jest tak potężny, że jest w zasadzie już sztuczną inteligencją, która do pewnego stopnia samodzielnie myśli i funkcjonuje. Taki sztuczny byt się z tego tworzy. Każdy egregor ma swoje zasady. Jak się do tego podpinasz, no to żyjesz według tych zasad. Każdy egregor daje i zabiera. Na przykład daje inspirację w zakresie myślokształtu, jakim jest, ale w zamian zabiera ci część energii. Nie?
To jest to, co ja zawsze mówię na, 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 na różnych seminariach, co już nieraz tutaj słyszeliście. Zastanówcie się, jak to jest, że jak się mówi o objawieniach, no to oczywiście chrześcijanin, jak ma objawienie, to zawsze widzi Matkę Boską, Chrystusa, Świętego jakiegoś z panteonu chrześcijańskiego. Jakoś nigdy dziwnie Allaha nie widzi, nie? A już w ogóle o mistrzu buddyjskim to zapomni. Ale z kolei jak islamista ma objawienia, no to widzi albo proroka Mahometa, albo samego Allaha, albo anioła Gabriela, który jest wspólny dla obu religii, nie? Jakoś nigdy dziwnie Matka Boska do niego nie przychodzi, nie?
Albo te dziewice tam chodzą.
Kurczę. No to ja już tego nie wiem, ale, ale, ale jakoś też nigdy Jezus się nie kwapi, nie? Na południe nigdy tam nie schodzi, nie? No, jak buddysta mówi o objawieniach, no to jakoś zawsze widzi albo kogoś z panteonu swoich guru, prawda? Albo z panteonu demonów buddyjskich, ale jakoś nigdy nie widzi ani Allaha, ani Chrystusa, ani, ani, ani Matki Boskiej. Każdy z nich widzi swoje, ponieważ jest podłączony do swojego egregora i ten egregor mu daje inspirację albo powoduje, że umysł przekształca to, co widzi, na swoją modłę. Na przykład on mógł widzieć światło, a powie, że widział Chrystusa, nie? Bo jest chrześcijaninem i sobie to na swoją modłę zinterpretuje, nie? Ja podejrzewam, to jest moje oczywiście podejrzenie, nikt się nie musi z tym zgadzać, ja podejrzewam, że tak funkcjonowały te objawienia fatimskie na przykład, że te dzieci mogły coś tam zobaczyć, tylko z ich wiedzą i, i z ich poziomem przekształciły to na swoją modłę, nie?
Aha. Ale mógł się też im astral objawić, nie? Jakiś.
No tak, ale, ale one sobie go nazwały po swojemu, nie?
Po swojemu, no.
No.
Ale to znaczy, że siedzenie długo w wodzie jest ewidentnie szkodliwe? Czy to będzie basen, morze, czy ten?
Nie, nieszkodliwe, no po prostu wypompuje cię z energii i tyle, no.
No ale tej pozytywnej też, tak?
Tak, no dlatego potem jak jesteś na basenie, to robisz się głodna i zasuwasz gdzieś coś zjeść, nie?
No, albo jedziesz do Krakowa teraz na czakrę.
No ale czekaj. No ale być głodnym, no to nie jest y, nic złego.
No nie no, jest, jest szybki ubytek, jest szybki ubytek energetyczny.
Ale stracić pozytywną energię to już jest.
No i teraz no energetyka chce to uzupełnić. No, energetyka też pamięta, że czerpie, z, czerpie energię z jedzenia, więc robisz się głodna. Ciało fizyczne współpracuje, też reaguje, nie? Po prostu no, jesteś prowokowana zjeść szybki posiłek, żeby z niego poczerpać też energię, nie?
Ale zmęczenie też się takie pojawia, już się spać chce po basenie.
Proszę?
Ale też się takie zmęczenie pojawia po basenie, takie fizyczne.
Tak, no bo jest wypompowany człowiek energetycznie.
No to znaczy, że ta żyła wodna jest szkodliwa, dlatego że po prostu jest to woda i ściąga po pewnym czasie całą tą
Już głodny.
Tak, woda, która płynie.
energię?
Woda, która płynie, która ściąga. Żyła wodna są to, jest to, jest to najczęściej coś, co płynie pod wodą, pod ziemią, przepraszam.
No ja wiem, ale...
No i po prostu jeżeli ona Ona działa tak jak ta rzeka, nie? Że jesteś blisko rzeki, nie, nie weszłaś do rzeki, ale robisz się głodna, bo rzeka swoją energetyką jeszcze daleko poza nią obejmuje. I
Rzeka mi się pozytywnie kojarzy, a nie, że ściąga.
no dobrze, że się kojarzy pozytywnie, ale to jest woda, ma takie samo działanie.
Darek, a jak ja chodziłam nad rzekę medytować i yy, znaczy nie tyle medytować, ile tak posiedzieć w medytacji, w relaksacji i wizualizowałam sobie, że taki brud ze mnie schodzi, te lęki, te wszystkie, wszystkie, wszystkie atrakcje, które miałam, ja się znakomicie czułam.
To rzeka ci na pewno pomogła. To rzeka ci pomogła, na pewno.
No bo woda też i relaksuje oprócz tego, nie? To nie jest tak,
Tak,
I to był
że wszystko jest
oczywiście.
taki,
Oczywiście, że tak.
negatywne, tylko trzeba go umieć z tego skorzystać, z umiarem, no.
Korzystać z umiarem, dokładnie.
taki water power.
Teraz czasami jest tak, że w niektórych miejscach nie jest tylko żyła wodna, ale jest skrzyżowanie żył wodnych. To znaczy na przykład mogą płynąć różne rzeczki podwodne na różnej głębokości. I one się wtedy tak naplatają na siebie. To jest trochę tak, jakby po prostu były tam urządzenia, które wzmacniają swoje wzajemne działanie. I teraz ich wzajemne działanie jest o niebo silniejsze. Jest w tym wypadku o niebo silniejsze, działają po prostu mocniej, silniej i pobierają z nas energię. Na przykład ktoś sobie w takim miejscu domek wybuduje, no i potem na przykład no, całymi dniami czuje się osłabiony, zmęczony, wypompowany, a nic nie robi, nie? A on już na dzień dobry wstaje zmęczony, wypompowany, jakby nie wiem ileś ton węgla sam przerzucił, nie? No bo to, jeżeli to jest pod nim, taka żyła albo skrzyżowanie żył wodnych, to to ciągle z niego bierze, nie? Ciągle z tego eteru mu ściąga tą energię i ściąga, i ściąga, i ściąga i w zasadzie bez przerwy, nie? Paradoksalne jego wyjście do pracy jest przerwą, w której może się ten umysł mieć szansę zrelaksować.
Tak.
W ogóle energetyka oczywiście, jeżeli nie wchodzi w inne miejsce, gdzie znowu jest z niego coś pompowane, nie?
A ja jeszcze takie pytanie, jakiś przykład takie do, takiego doładowania jeszcze tego mm, świata, znaczy tego naszego ciała eterycznego, na przykład co przez słońce albo energii z ziemi też można czerpać, to czy to nie jest ten poziom?
Więc, więc tak naprawdę